Nie, to niewinny jesteś, nie?
Chyba to jest za cicho.
Okej, sorki. To Boro też niewinny, no to panowie, no musicie się zabić. Nie aż tak dramatycznie.
Ja to... Dlaczego zrobiłeś, Adam? Hmm. Na czacie na
Adam jest niemiły. Troluje nas, że ma muta.
Halo? Halo?
Koleś się do nas pewnie specjalnie nie odzywa, nie?
Halo?
Jak wyjdziemy albo zaczniemy konwersację, to będzie okej. Boro napisał, cytując, nie mogę. Od tego to ja się nawet ja nie spodziewałem. No, wyszedł.
Wyszedł.
<laughs>
<laughs> O. Teraz przyjdzie.
Pewnie, pewnie wyszedł sprawdzić mikrofon.
No.
Tak więc dla małego wyjaśnienia, trollowaliśmy Adama przez jakieś <laughs> dziesięć minut, że mu mikrofon nie działa i go nie słychać. Potem zaczęliśmy go trollować, że ma szumy w mikrofonie, ale to zobaczycie później, tylko chciałem wam przybliżyć krótką historię tego wszystkiego.
To jest Karaś niewinny. Mrkl i Boro, zabicie się.
A czemu mamy cię?
Tak, tylko dla pewności.
Halo?
No, wrócił Adam i nas będzie trollować.
Halo?
No.
Co za typ.
Nie no, trolujecie mnie goście, wiem. Bo sprawdziłem mikrofon w ustawieniach. Ale mer...
Przypuszczam, że poszedł na inny serwer i poszedł trollować inny jeszcze.
Tak. No.
Merkel, prankster.
Tamten pewnie dostał muta i teraz poszedł tutaj.
Prankster.
O, no, no, dostał muta tam i poszedł do nas.
Prankster. Prankster.
Nie prankster, tylko śmieszek.
Prankster.
To sprawdź sobie, nie wiem, Adam forum może czy coś, czy jesteś zmutowany, nie wiem, czy jakiś doła nie do muta czy coś.
Nie.
Albo sprawdź C S, a może C S ma coś zbugowanego w swoim mikrofonie.
No właśnie, bo w C S-ie też masz ustawianie mikrofonu, jakby.
Czasami co jest, no.
Gdzieś się przełączy się na jakiś inny mikrofon, nie wiem. Mikrofonu komputerowy na chuj. Komputer nie ma mikrofonu, szybkie.
Halo? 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 O, słyszy mnie. Karaś słyszy mnie. No.
Bo nie.
E.
Że Adam... Nie wiem, co się mogło zjebać.
Karaś ma coś dziwnego. A nie,
Nie wiem, Adam, ale ja bym ci nie, nie okłamał. Ja ci mówię, że cię nie słychać.
Ej, Adam, powiedz coś teraz.
Ta, na pewno? Ta, ta.
Dobra, ej, słychać go, ale raczej nie słychać go, tylko widać, że mówi, no ale szumi mu mikro i nie słychać go.
Ja nie no, kurwa, nie wytrzymię.
Czy to widać, że mówisz sobie. Tyle.
Jakbym chciał posłuchać dźwięku morza, to bym pojechał nad morze, a nie ty mi włączasz mikrofon swój.
Prawda, Karaś?
A bejterzy wszędzie, bejterzy.
Ty, zły człowiek.
Zdrajcy! Eee, wiecie co? Ale pranksterzy jesteście, wiecie? <laughs> Uff, ale się ale,
Koleś, ja nie chcę szumów morza.
Ej, a może on
ale się uśmiałem,
No.
gra nad morzem?
uff!
Ja bym chciał mieć szum może, bym sobie muszelkę w ucho wsadził.
A, kurwa, śmieszne, ale uff, nepny.
Może on gra nad morzem.
Jakie full auto z krówki.
O, cześć Domanek.
Siema.
Mamon muta, udało się, udało się. Merkel dobry człowiek.
Wiem, widziałem w nocy.
Merkel dobry człowiek.
Hmm, hmm, hmm.
O, Bora dostał muta. Usunąć kolejną komendę albo zablokować w konsoli.
Chodź, Ameryka, mam coś dla ciebie.
No, sądzę, że nie zdążyłeś.
Doma, co ty robisz?
Ja?
No, czemu bombę podnosisz?
To bo leżałem sobie.
No nie, dobrze, popsułeś.
Doman, jak ty go słyszysz? Wytyfy?
<laughs>
Co?
Może to nie wiem, tylko nam się coś zepsuło.
Może to Domanowi się coś popsuje i po prostu słyszę jakieś dźwięki.
To ja patrzę, teraz Domana też się słychać, nie wiem.
Ej, Doma.
Ty może Doman gadał przez telefon i akurat się zlało z jego tekstami.
No możliwe.
Ale to by było fartowne, nie?
Czekaj, wiem jak to zrobić. Ej, Karaś, wiem jak to robić. Pa, i dostanę muta jak nie słyszą mnie. Patrz na to. Cytrola robię.
Co, Adam dalej troluje?
Pewnie tak.
Co?
Prankster. Pewnie na YouTube nas nagrywa czy coś.
Ty, no na, na YouTube nas nagrywa, potem troluje
Na pewno, tak.
Jak, jak strollować
administrację i graczy serwera.
YouTube'a podrzućcie.
właściciela? O właśnie, no. <laughs> Jak tego Doman ku... A ci... Słyszysz, to za C?
Ja nie rozumiem, o co wam chodzi.
Co mi chłop? G P.
O.
Widzisz, troluje, ale coś tam strzela w łeb.
Te może on tak specjalnie. Bo mikro, mikro mu się sam włącza, nie?
Możliwe.
I tylko taki tryhard teraz jest.
<laughs> No.
Oj.
Ile osób na dachu? <laughs> A tak zauważyłem, jak od wczoraj ten Adam nie gada, to jest taka cisza.
Hmm.
Tu, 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 tu.
Wyłącz to może.
Ale jakaś ma takie szumy wnerwiające, nie?
Nie masz taka... To tak szumi coś naprawdę. Jakoś tak z tak, tak z melodią to szumi.
A ja go normalnie słyszę.
Syna.
Takie szumi z melodią, tego, tego. Czy coś.
U mnie to ty szumisz.
Szumy jak nad oceanem.
Nie wiem.
To u mnie jest normalnie, bo...
Kleją na T S-ie pewnie zmowa. Okej, zabiłeś szum morza. Jak się z tym czujesz?
Chuj mu w dupę.
Jestem Adam, dobrze.
Uuu.
O, jakie ostre teksty. Nie no, tylko szumy.
Nagle coś odbugowało.
Wiesz co, ja dalej go nie słyszę, daję takie szumy.
Się odbugowało nagle, nie wiem, jak go słyszę.
Ja daję takie szumy.
Ja go normalnie słyszę, a u mnie bardzo szumi.
O, doma, doma.
To oni oboje gadają na
No.
Oni
T S-ie i
Dobra, znowu już go nie
mają...
nas trolują.
słyszę.
Tekstują, oni prankują mnie cały czas.
Znowu go nie słyszę.
Pewnie tak.
No tak, wiem, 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 wiem.
Ty ty go słyszysz? Serio?
Oni siedzą na T S-ie albo Discordzie i słyszą się nawzajem.
Słyszę. No to wbij na T S i se sprawdzi.
Co by na to, żeby się troszeczkę lepiej pobawić.
Ale była W P.
Pobawmy się tak na fulla.
Co za szara komórka z wami.
Ion cannon beacon deployed.
Eee,
Mrkl, przyznaj się.
Warning, ion cannon satellite approaching.
eee, mm, mm.
Nie cofniesz tego, nie cofniesz. Nie masz psychy.
Ja go słyszę.
Zdrajca.
Nic się nie stanie. M R K nie ma psychy, żeby to puścić. M R K nie ma psychy, żeby to puścić.
Zabiję zdrajcę.
Dobra, jednak nie.
Zabiję? Nie zabiję.
No troszeczkę bombowo.
Boro niewinny.
Sprawdźcie go ciało, Boro.
Ej, bo oni dają mi w każdej rundzie fake info na mnie, że mi mikrofon nie działa, nie? To mogę zabić ich wszystkich.
W sumie. Ja bym tak zrobił.
No bo fake info podali.
Ktoś X jest zdrajcą. To jest info, za które można zabić. A nie, dzisiaj na dworze jest słoneczna pogoda, pomimo
Ja wiem, kto jest.
Ja też.
tego, że jest zima i mamy minus około pięć stopni do zera, a ktoś mówi trzydzieści.
No. No to ty. Następna osoba mnie słyszy, wow. Ciekawe.
Czy może się nie słyszy, tylko zauważę jak, wiesz, ten, po prostu, nie wiem, na konsolce, znaczy nie na konsolce, ja pierdolę.
Adam niewinny.
No jest trzech. Jest jeden zdrajca tutaj.
Chciałem ci odpuścić, ale widzę, że się nie dało.
Te poprzednie strzały to nie była prowokacja, tylko nie trafiałem.
Okej. Jest zdrajca. Ciekawe, czy zabije tych dwóch? Pewnie nie. Teraz się wycofam. On nic nie zauważył nawet.
A mogę powiedzieć na głos to, co piszesz?
Nie.
Mhm.
Powiedz, powiedz.
To, to jest moje zdanie.
Powiedz.
Ale, ale skoro jest tylko jeden, to jak może być?
Neptem to... Neptem to... Się, no, jest jeden z najgorszych.
Ale oni ciebie i tak nie rozumieją, więc możesz to na głos mówić.
Marka jest.
Kurde, kamper na daleko.
Boro i ten drugi.
O.
Tam gdzieś na lewo.
Potrzebam się.
Dobra.
<laughs> Okej. Maserdem. Jak ja nienawidzę zdrajców, którzy awczą albo kampią.
A.
Ile boro niewinnych zabiłeś, co?
Au.
Pewnie jednego, ha?
Trzech. Trzech.
A, to ja dwóch.
A? Nice.
<laughs>
Czekaj, co?
Ale ten krok.
Da się usłyszeć.
Dzięki.
Ej, odejdź ode mnie.
Chcesz trochę M R K L masz. Proszę.
Czemu mnie atakujesz? A tylko
Proszę, proszę.
Śledzę cię.
będziesz ze...
Mmm, mniam.
Co, co tam mówiłeś? Nie, nie słyszałem.
Mniam, mniam.
Merka, jesteś zdrajcą?
Oczywiście. Ja zawsze jestem zdrajcą.
Niewinny nie może kłamać. Z...
<laughs> A właściciel to już może akurat. Franek?
Franek, to nie celował do mnie. No serio, odwróciłeś się jak typowy zdrajca, tak idziesz, idziesz, odwracasz się celując do mnie, więc tak...
No, bywa.
Czyli zostałem sam na zdrajców. Spoko. Eee, gdzie jesteście?
Tam, gdzie ciebie nie ma. Słyszałem drzwi. Z podziemiach, z podziemiach słyszałem drzwi.
Wiesz co?
Nie dom, ale mam to nagrane.
Prawie.
To sobie przewiń czat.
Nie teraz.
To ci skopiuję.
Fajnie by było. O, czyli terroryst kampi w jednym miejscu.
To znaczy zaminowałem się, ale dzięki temu mogę...
Co możesz? Nie słyszałem.
Yy.
I to na tyle w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, że się spodobało. Wiecie co robić, a my już widzimy się w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć.